Kudłata rozmówka z koniem o wolności doprowadziła mnie do łez takiego wzruszenia, że jeszcze jak o tym myślę, to mi się oczy szklą, więc stwierdziłam, że muszę natychmiast Wam to nagrać, bo jest to przesłanie dla nas wszystkich. Wiecie, są takie kudłate rozmówki, które po prostu rozwalają mnie na atomy, które powodują, że moje serce uff, nie mieści się. <laughs> Nie mieści się tam, gdzie się ma mieścić. I dzisiaj o tym sercu będzie i o oddechu, i o wolności, i o niezwykłej kobyle, która tak pięknie ujęła to w słowa, że ja nie umiałabym tego chyba lepiej powiedzieć. To może poznamy bohaterkę, co? <laughs> Czekajcie, no jest tak piękna. O, zobaczcie. No prawda, że cudo. No jest abs- zobaczcie, jakie mam mądre oczy. Czekajcie, pokażę wam ją. Zobaczcie. Zobaczcie, jaka ona jest piękna. Po prostu można wpaść w te oczy i się w nich, <laughs> wiecie, i, i w nich zniknąć, po prostu w nich zniknąć. Um, kobyłka nazywa się Abi. E, ma też inny przydomek, ale tutaj wyraźnie powiedziała, że ten przydomek niekoniecznie, e, niekoniecznie ją, e, no powiedzmy, że jara, <laughs> ale już nie będziemy w to wchodzić. Powiem Wam natomiast, e, o co chodziło. Po co była ta rozmówka? Rozmówka była w wielu kwestiach, chciałyśmy dowiedzieć się paru rzeczy. Natomiast jedną z takich ważniejszych rzeczy to, czy Abi chciałaby pójść do nowego domu, czy chciałaby znaleźć nowy, czy chciałaby jej właścicielka znalazła jej nowy dom. I dialog, który nawiązałam z nią, była dosyć rozmowna, aczkolwiek na początku w ogóle mega zdziwiona tym, że, że może rozmawiać. I tutaj um, pojawiła się tak zwana symultaniczna rozmowa, jak ja to mówię, gdzie mój tłumacz symultaniczny w głowie tłumaczy konkretnie dialog pomiędzy mną a koniem, a moje ręce są jak po prostu tylko tutaj narzędzie do pisania. I to jest niezwykłe, bo ja zadaję pytanie palcami i na to pytanie palcami dostaję odpowiedź. <laughs> Ja wiem, że to brzmi może trochę dziwnie, ale to jest też forma um, pracy z właśnie z telepatią, z rozmowami międzygatunkowymi. To, to mogą przychodzić obrazy, mogą przychodzić słowa, mogą przychodzić konkretne całe, całe dialogi. I im bliżej zwierzakowi jest do człowieka, tym łatwiej jemu jest wejść z nami w dialog. Zwierzaki, które na co dzień nie są, czyli dzikie zwierzęta na przykład, one nie są przyzwyczajone do takiego rodzaju komunikacji, jaką ma człowiek, czyli do dialogów, więc im jest troszeczkę trudniej w to wejść, albo może nam jest po prostu trudniej wejść w dialog z nimi. Natomiast ze zwierzętami domowymi i tymi, które dużo przebywają z człowiekiem, jest to troszkę łatwiejsze. I przeczytam Wam ten dialog, bo myślę, że to chyba jest No nie chciałabym tego przytaczać w żaden inny sposób. Po prostu, po prostu Wam go przeczytam, a, a wnioski o nich zaraz pogadamy. Żeby zachować um, anonimowość mojej klientki, <laughs> aczkolwiek po koniu koniarze się znają i wy wiecie, e, użyjemy imienia Ola. Tak po prostu. I słuchajcie tego dialogu. Ola myśli o tym, by znaleźć ci nowy dom. Co ty na to? Jak zdecyduję, tak będzie. Dla mnie to okej. I ja też przytoczę ton, jakim ona do mnie mówiła. Czyli nie masz z tym problemu? Nie. Przecież to normalne. Co takiego? Może idziemy dalej. W sensie, że do kogoś innego. Tak, idziemy dalej, by z innymi i innych ich uczyć. A czego miałaś nauczyć Agnieszkę? WOLNOŚCI z wykrzyknikiem. W jakim sensie? W każdym. W każdym. WOLNOŚĆ to cisza, to mądrość, to spokój, to odpuszczanie, to niewiedzenie. Jak, co, kiedy. Piękne to. Tego was uczymy. Kto? Konie? Tak, uczymy was wolności. Ale nie jesteście wolne. Zawsze jesteśmy wolne. I tutaj, słuchajcie, ja już miałam oczy, znaczy słyszycie mój głos, nie? Nawet jeśli człowiek was ogranicza i tak dalej, nasze serca są zawsze wolne. Muszą być, by wam pokazać wolność. Jeju, to bardzo trudna sprawa. Nie, to najłatwiejsze. WOLNOŚĆ jest najłatwiejsza, bo jest w sercu. Wystarczy za nim podążać, za jego rytmem. Co masz na myśli z rytmem? Oddech nadaje sercu rytm. Słuchaj rytmu, a znajdziesz oddech. W oddechu wolność. Piękne to, pięknie to powiedziałaś. Świat jest piękny. I to powiem wam, ten fragment, w którym ona mówi, że oddech nadaje sercu rytm. Słuchaj rytmu, a znajdziesz oddech, a w oddechu wolność. I tak naprawdę w tym oddechu kryje się nasza wolność. Dlatego tak ważne jest, byśmy oddychali. I dokładnie tego uczą nas konie. One pracują z oddechem. Praca z oddechem jest jedną z najważniejszych prac, jakby to nazwać prac, jedną z najważniejszych interakcji, jaką możemy robić z koniem. I tutaj, jak powiem Wam odnośnie prana healing, tym czym ja się też zajmuję odnośnie koni, bo zajmuję się pracą z energią praniczną i tu głównym narzędziem w pracy pranicznej, w tym prana healing dotyczącym koni, jest właśnie oddech. Wiecie, często na sesjach indywidualnych mówię Wam o oddechu, mówię Wam o tym, jak istotny jest oddech, byśmy, byśmy mogli samostanowić, byśmy mogli robić cokolwiek, by nasza czakra serca mogła chcieć się wyrazić, byśmy my swoją miłością mogli komunikować się z innymi ludźmi, z innymi istotami i tak dalej, i tak dalej. I ten piękny koń, ta piękna kobyła, mówiąc o tym, że konie tak naprawdę są wolne, Rozwaliła mnie na atomy. Po prostu rozwaliła mnie na atomy. I te słowa tak pięknie ujęte, ja nie wiem, czy umiałabym to tak powiedzieć, więc jest we mnie ogromna wdzięczność za tak niezwykły przepływ, jaki od nich mam. Um, I konie są symbolicznie wolnością dla nas przecież, nie? Sorry, że ja się tak wzruszam, ale jak myślimy o koniach, to myślimy o wolności, prawda? Myślimy, nie wiem, o lisie, to myślimy o sprycie i koń jest symbolem wolności. I to, by koń mógł być symbolem wolności, kryje się w ich oddechu. I to jest dla mnie też informacja taka osobista, bo moja kobyła ma problem z oddechem. I teraz ma trochę więcej wolności. Wolności w samostanowieniu. I ten jej oddech się poprawił. Wolności w decydowaniu. Wolności w byciu w swojej przestrzeni serca. Oj, powiem Wam, że piękna to była sesja. Um, I chyba Was z tym zostawię tak po prostu. Oddychajcie. Po prostu oddychajcie. I znajdziecie swoją wolność. I jak rozmawiałam z Olą, <laughs> to powiedziała mi, że tak, to, że właśnie tej wolności musi się nauczyć. I że jest wdzięczna tej swojej cudownej, pięknej kobyle. O te właśnie konkretne informacje. <laughs> Kochani, pięknego dnia Wam życzę.